Witam serdecznie wszystkie strzelce. Dzisiaj zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący tydzień, na ten tydzień, od, na te dni od ósmego do czternastego stycznia. Zapytamy o Wasze zdrowie, zapytamy o kwestie finansowe, kwestie e, tutaj kontaktów z bliskimi, czy też ukochanymi. Zobaczymy, czy też jakaś przeszkoda nie stoi na, Wam na drodze w tym tygodniu. E, więc mamy wiele do rozpakowania, zostańcie do końca. Jeżeli byście chcieli się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony kosmatarot kropka com. Zachęcam i zapraszam jak zawsze. Chciałbym e, także bardzo podziękować wszystkim wspierającym, wszystkim, którzy zdecydowali się właśnie wesprzeć kanał. E, To naprawdę pomaga tutaj działać dalej. I mam taką sugestię, jakbyście chcieli tutaj dać lajka, skomentować, jeżeli macie uwagi pod rozkładem albo do rozkładu, to zapraszam i będę bardzo wdzięczny. Dobrze, przejdźmy do rozkładu waszego strzelce, zaczynając od karty, która będzie dominującym wpływem w tym tygodniu. I widzę, że mamy kartę Rydwanu. Karta Rydwanu wskazuje na to, że będzie to dość intensywny tydzień, tak? Tutaj będą się rzeczy działy, tutaj będzie trzeba faktycznie się na nich skupić, trochę czasu więcej na to poświęcić, więc no czeka Was tydzień no, pełen może obowiązków albo jakiegoś jednego konkretnego, konkretnej sprawy, na której będziecie musieli się bardzo skupić właśnie, tak? E, więc no to nie jest zawsze zła sprawa, tak? Czasami po prostu mamy dużo rzeczy do zrobienia, bo, bo mamy, ale potem cieszymy się, że je zrobimy. Wejdźmy teraz tutaj w świat waszej energii, waszej siły nastawienia. Mamy króla buław, czyli no on współgra właśnie z kartą tutaj Rydwanu, że wiadomo, że są te rzeczy do zrobienia, jesteście gotowi do tego, macie energię, macie też tutaj no, tą chęć działania do tego, żeby sprostać tym wyzwaniom, jakiekolwiek one nie będą, one mogą być z tych takich prostszych, tak, może też bardziej skomplikowanych. Zobaczymy już tu w rozkładzie tym głównym. Ale król buław jest bardzo fajną kartą w, tej, w tym aspekcie. Kwestie zawodowe obowiązków tutaj, które macie w tym nadchodzącym tygodniu, to jest giermek pucharów. Kwestie finansowe, tak, mamy kartę pustelnika, plany przedsięwzięcia, jest królowa buław, ewentualna przeszkoda, mamy króla mieczy, ok, czyli już tutaj się nam klarują pewne rzeczy. Sprawy zdrowotne, strzelce, ósemka buław, kontakt z bliskimi, z rodziną czy z osobami, które no, darzycie uczuciem albo chcielibyście darzyć uczuciem. Mamy czwórkę buław. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, to jest zmiana. O, to ciekawe, bo to karta śmierci. I rada kart tutaj to mamy kartę kochanków.
Zobaczmy, jak możemy to tutaj zoba- <laughs> zobaczmy, jak można zobaczyć, zobaczmy, jak możemy to odczytać. Kwestie zawodowe albo obowiązków, bo no nie wszyscy pracują w tym tygodniu, niektórzy są na emeryturze, niektórzy mają urlopy, więc wtedy, pomimo tego, że mamy urlopy, to pewnie jakieś rzeczy są do zrobienia, jakieś obowiązki, e, ale mamy giermka pucharów. Karta ta wskazuje na to, że będzie miła atmosfera, tak? W pracy, czy właśnie też poza nią, w tych rzeczach, które będziecie robili, to będziecie robić to z humorem, będzie to szło dobrze, może jakiś kolega z pracy będzie tutaj rzucał dowcipami, będzie wyjątkowo zabawny, więc może, może zawsze jest, a teraz będzie tak wyjątkowo, ale będzie tutaj właśnie pozytywnie. Z drugiej strony to może też oznaczać, że jakaś drobna rzecz, taka drobna, drobna, w której taki drobny sukces, tak? Taki mały, mały sukces, taki wasz osobisty, malutki sukcesik się tam e, powiedzie. W kwestiach pracy może wiecie, walczyliście z jakąś maszyną, z którą no nie do końca wiedzieliście, jak się nią obsługiwać, a tutaj nagle was olśni, tak, uda się, tak, rozwiązałem ten problem. Więc jest, to nie będzie wielce, wielce zmieniające sytuację, ale będziecie z siebie dumni. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, mamy kartę pustelnika i tutaj widzę, że będziecie zastanawiać się nad swoimi finansami, będziecie je analizować, będziecie sprawdzać, będziecie może robić jakieś kosztorysy, będziecie no właśnie sprawdzać, czy na coś was stać, na coś czy może was nie stać niestety. No będzie taki wgląd w te finanse, no to nie świadczy na szczęście o tym, że będzie jakieś tutaj niebezpieczeństwo, czy jakiś niespodziewany wydatek, czy coś takiego, raczej nie, ale czasami warto to odświeżyć, warto zobaczyć, na czym się stoi, jak ten budżet będzie w przyszłości wyglądał w jakimś konkretnym celu albo po prostu, więc strzelcy, no tutaj warto się nad tym pochylić. Jeżeli może nie myślicie o tym, to może warto by było sprawdzić, czy gdzieś tam wam pieniądze nie uciekają, nie macie na przykład jakiejś subskrypcji co do jakiejś tam, nie wiem, platformy streamingowej, z której nie korzystacie, a, a, a można by było to uciąć i zawsze tam ileś złotych wpadnie, albo przynajmniej nie wypadnie, tak? Może nie tyle wpadnie, co nie wypadnie. Plany przedsięwzięcia. Jeżeli planujecie jakąś rzecz na ten tydzień, ona się powiedzie, bo mamy królową buław i wy jesteście królem buław, więc tak naprawdę tutaj to połączenie powoduje, że w tym konkretnym planie, w tym konkretnym działaniu będzie naprawdę wszystko się, no, będzie się spinało, tak? Będzie, będzie szło w dobrą stronę, ale to będzie tylko i wyłącznie te plany się wasze powiodą, te przedsięwzięcia, gdyż no wy będziecie tym osobą, tą osobą sprawczą. Wy będziecie tutaj wychodzić z tą inicjatywą, wychodzić z tym działaniem, iść w tą stronę, podejmować te decyzje, Nie dlatego, że one same się jakoś tam po, po, pozałatwiają. To tak nie, to tak nie działa. To może być związane właśnie też z tym <clears throat> tutaj rydwanem, czyli może jest więcej spraw, które macie na głowie w tym tygodniu do zrobienia. Ten rydwan też na przykład sugeruje, że w pracy będzie troszkę intensywniej. Tak też może być. Będzie fajnie, przyjemnie, ale będzie tak może jednak nie będzie może aż tak dużo czasu, żeby siedzieć sobie i, i pić kawkę. Jeżeli chodzi o przeszkodę, tak? Jeżeli chodzi o przeszkodę, mamy kartę Króla Mieczy, czyli jakaś sprawa, e, mimo tego, że będziecie z nią sobie tutaj walczyli i będziecie e, faktycznie ostatecznie osiągniecie sukces, to będzie trudniejsza, jakaś rzecz będzie trudniejsza niż, zakłada, niż zakładaliście, tak? E, I wydaje się, że to będzie taki problem bardziej systemowy. To nie jest to, że ktoś tam będzie wam robił pod górkę, nie, raczej nie, ale chodzi o to, że po prostu no, jest szereg różnych rzeczy, może o których nie wiedzieliście, albo no po prostu wypłyną i one no, będą trudniejsze niż, niż zakładaliście. Może jak macie dużo tych obowiązków, tych dużo sprawunków do zrobienia, to może się okazać, że więcej z nich, tak, będzie takich nie do końca łatwych, jakbyście zakładali. To wtedy by oznaczało, że nie jedna konkretna sytuacja jest jakoś specjalnie trudna, tylko że szereg różnych jest no, troszkę trudniejszy niż zakładaliście i to będzie wymagało od was więcej energii, ale wam energii nie brakuje, więc nie jest źle. Tutaj tym bardziej, że pozytywnym wpływem czy też radą kart jest właśnie karta kochanków, czyli ona bardzo się wpisuje w tego króla buław, wpisuje się w rydwan, w to, że po prostu będziecie tacy gotowi do, na wyzwania, gotowi stanąć właśnie w szranki, niezależnie od, od problemu, który się nie pojawi. Więc no wiecie, nic nie jest nie do pokonania. Takie nastawienie jest bardzo dobre. Kwestie zdrowotne, wszystko ok, wszystko wspaniale. Ósemka buław mówi nawet o tym, że będziecie, no właśnie, pełni energii. Będziecie mieli jej więcej niż będzie wam się wydawało, że to może więcej niż zwykle, tak? Może jakąś dobrą dietę macie teraz, tak? Albo zaczęliście ćwiczyć i to te endorfiny czy coś takiego zaczynają tutaj działać. No ogólnie będziecie bardziej, no będziecie się czuć lepiej niż zwykle. I teraz tak, mamy... Mamy czwórkę buław jako kontakt z bliskimi, z osobami, które kochacie, albo byście chcieli, żebyście, żeby one kochały was, tak, chcielibyście do nich zbliżyć. Czwórka buław wskazuje na to, że będzie w tym tygodniu wydarzenie, okazja, sytuacja, w która taka bardzo przyjemna, jakaś forma może celebracji, może jakieś urodziny, może jakieś e, po prostu spotkanie, wyjście na kawę z przyjaciółmi e, bliskimi, e, może randka jakaś taka, albo mile spędzony wieczór Z no, no partnerem, partnerką albo z kimś, kto będzie w przyszłości partnerem, partnerką według Was. Mam nadzieję, że tak będzie szło w tą, w tę stronę. I tu właśnie mowa o tym, że w tym tygodniu będzie jedno takie konkretne wydarzenie, bardzo fajne. Teraz, jeżeli chodzi o dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, to jest karta śmierci, czyli zmiana jakaś. I to, ta zmiana może tak naprawdę wynikać z wielu rzeczy. No może właśnie tutaj powiecie sobie, kocham się, kocham cię w, podczas tej jakiejś randki, tak? Albo mm, wasze to przedsięwzięcie jakieś konkretne zacznie działać i zacznie tutaj ono wprowadzi jakąś zmianę, która będzie pozytywna. Ogólnie jakakolwiek tu zmiana w waszym życiu, nawet jak ona będzie drobna, będzie dobra, tak? Nawet jeżeli początkowo może wam się wydawać, że niekoniecznie, chociaż patrząc po tym rozkładzie powiedziałbym, że raczej no, wszystkie będą z tych takich, z tych wydarzeń, które tu mają miejsce, są raczej pozytywne, więc zmiana jest dobra. Jakaś tutaj może będziecie się umawiali z osobą blis- tą bliską, która staje się właśnie wam bliższa na jakąś, na jakiś krok poważniejszy, nie wiem, wprowadzenie się do siebie, czy tam, wiecie, no nie wiem, to, tą szufladę ktoś tam wam użyczy, żebyście mogli swoje rzeczy zostawić u niego w, czy u niej w mieszkaniu. Takie rzeczy mogą mieć miejsce. To może być też inna kwestia, może z mężem, z żoną postanowicie właśnie jakąś tutaj konkretną, no, wprowadzić jakąś zmianę, wprowadzić jakiś nowy element do waszego życia, to będzie na lepsze, tak? To będzie na lepsze ta zmiana, nawet jeżeli będziecie czuli się troszkę zaniepokojeni tym, będziecie mieli jakieś obawy, ale widzę, że ich wiele jakoś tutaj nie będzie. Strzelce, rozkład dla Was na nadchodzący tydzień. Dużo pozytywnych rzeczy. Może pochylcie się nad tymi finansami, troszkę sprawdźcie, czy wszystko tam trybi. Ja jestem Kosma Mykowski. Bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!